Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Monika i zapraszam Was na kolejne spotkanie z gimnastyką mózgu. Dzisiaj znowu ćwiczymy nasze palce. Na początek myślę, że ćwiczenie bardzo lekkie i przyjemne, ponieważ splatamy nasze dłonie i raz prostujemy palce jednej ręki, a raz drugiej. Pamiętamy, że prostujemy wszystkie palce, więc kciuk również bierze udział w tym zadaniu. Powtarzamy tak jeszcze kilka razy. Jest to mała rozgrzeweczka przed naszymi następnymi zadaniami, które na nas dzisiaj czekają. Super. Następnym naszym ćwiczeniem będzie kołderka. Nasze kciuki starają się dotknąć stawu przy małym palcu. I teraz po kolei przykrywamy naszego kciuka kolejnymi palcami. Pamiętamy, że nigdzie się nie śpieszymy. Jest to zadanie, gdzie staramy się robić to precyzyjnie i nie śpieszyć się. Jako utrudnienie tego ćwiczenia możemy rozpocząć je tak, że jedna ręka przykrywa kciuka, a druga ma kciuka odkrytego i staramy się teraz na przemian na jednej ręce odkrywać, a na drugiej zakrywać. Super, jestem pewna, że świetnie Wam idzie. O, pomyłki się zawsze mogą zdarzyć, ale się tym nigdy nie przejmujemy, tylko kontynuujemy ćwiczenie albo zaczynamy od nowa. Świetnie, pora na nasze kolejne ćwiczenie. Znowu kciuk będzie tu grał dość ważną rolę, ponieważ wszystkie palce będą dążyły do tego, żeby spotkać się z kciukiem w parze, czyli kciuk i palec wskazujący, środkowy, serdeczny i mały. I potem od małego, serdeczny, środkowy i wskazujący. I powtarzamy tak kilka razy w jedną i w drugą stronę. Staramy się, żeby ten ruch był dość płynny, żeby te palce spotykały się w tych parach w miarę równym odstępie czasu. I żeby sobie to nasze zadanie trochę utrudnić, to jedna ręka zacznie od kciuka z palcem wskazującym, a druga od kciuka z małym. I teraz każda z naszych dłoni idzie w innym kierunku.
Super, na pewno świetnie Wam idzie, jeszcze trochę. Przypominam Wam, że każde ćwiczenie wykonujemy przynajmniej trzydzieści sekund. Super. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Jeśli czujecie, że Wasze dłonie są zmęczone, trochę je otrzepcie. Na pewno im się to przyda. Naszym następnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie polegające na zamianach. Jedną rękę ustawiamy w pięści, druga ręka będzie miała małe kółeczko. I naszym zadaniem jest teraz zamiana kółeczka z pięścią. Kółeczko składa się z dwóch palców, z kciuka i wskazującego. Piąstka to wszystkie palce zaciśnięte przy sobie. I powoli zamieniamy. Ważne jest to, żeby starać się jednocześnie zamieniać i nasze kółeczko, i pięść, a nie na przykład zamienić najpierw na jednej ręce, a dopiero potem zmieniać na drugiej. Więc staramy się robić to płynnym ruchem. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I pora na ostatnie ćwiczenie, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam. Ćwiczenia, ćwiczenie, które nazywamy beczka. Beczka to jest dłoń zwinięta w pięść, którą będziemy klepać. Najpierw wnętrzem dłoni od góry, później grzbietem od dołu, klaśnięcie jako przerywnik i przechodzimy na drugą stronę, czyli środkiem, grzbietem, klap. I staramy się powtarzać raz dla jednej strony, raz dla drugiej. Jeśli czujemy się na siłach, próbujemy trochę przyspieszyć. Super. I jeszcze trzymamy przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jestem pewna, że dzisiaj świetnie Wam poszło. Przypominam Wam też o tym, że nie zapominajcie o piciu wody. Jest to bardzo ważne, nie tylko dla naszego ciała, i dla, ale też dla naszego mózgu, więc zawsze warto jest mieć przy sobie filiżankę i napić się trochę w trakcie treningu, a potem nawet i po. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.